czterdzieści siedem ziko i próbujemy zrobić kosę. Nasz pierwszy case battle, dwadzieścia pięć złotych na trybie klasycznym. Mamy tutaj kilka colorfuli i kilka anime, a później charakter sticker crafty, taki standardowy batelek jak na mój kanał. No i trafiamy cztery złote. Najgorzej nie ma, ale battle przypomnę, że kosztował dwadzieścia cztery, więc jeszcze sporo do nadrobienia nam zostaje. Ale mamy również siedem skrzynek, więc no kto wie, kto wie, kto wie, może jeszcze coś się uda ciekawego wydropić. Najbardziej zależy mi na tych charakter sticker craftach, ale teraz te pięć złotych na pewno również pomaga, bo wydropiliśmy już czternaście, najgorzej nie ma i teraz charakter sticker crafty i te drugie elemental sticker crafty bodajże, sprawdźmy. dwadzieścia złotych póki co oddał ten battle, no cztery złote jeszcze i już mamy proficik. No i ziomek już płacze, ale to jeszcze battle nie jest skończony, to jeszcze nie jest skończony battle. Tutaj jeszcze dużo naprawdę może się stać i on mnie jedną naklejką może łatwo wyprzedzić, ale to się nie dzieje. Pięknie, mamy proficik, nawet samemu by nam oddały te skrzynki. No i mam pięćdziesiąt osiem złotych. Wbijmy sobie do tego battla za dwie dyszki. No i zobaczmy, czy Sernikowski i Dmochu będą dropili, czy może mi się uda zgarnąć tutaj całą pulę. No ale póki co nie prezentuje się to zbytnio dobrze. Jade Scale Case'y na sam start, a później mamy, co my mamy? Elemental Craft stickery, więc... Więc no lepiej, żeby te Jade Scale się popisały, bo ostatnia skrzynka w tym momencie leci i trafiamy Pit Vipera, okej. dwadzieścia groszy różnicy, trzydzieści. Ja pierdzielę, przegrywamy to. Nie, wygrywamy, dobra! Ej, jest spoczko, dobra, siedem dyszek mamy. Jest to naprawdę spoko, spoko profit. Jest to spoko, spoko moment, żeby powiedzieć wam, żebyście w tym właśnie miejscu wpisywali kodzik GENETIC. dziesięć procent bonus do depozytu, dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników i macie również za wpłaty z moim kodem jeszcze kilka konkursików, cztery na dziesięć, Łysy Kosa, Guziec i Sigma Boy ostatnio wygrywali konkursiki, więc wy też możecie zostać jednym z nich. osiem czterdzieści wpłacacie, możecie w grę X-Raya, dwadzieścia dziewięć czterdzieści po Redline'a, dwie dyszki po Nawaje, albo trzy dyszki po Globsy. Im więcej wpłacicie, tym większe macie szanse, ale wygrać może każdy. Yy, no i co? No i również w dzisiejszym odcinku do wygrania macie tego skina. Jeżeli chcecie go wygrać, to łapa w górę pod tym filmem, subskrypcja na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu, a my już przejdźmy sobie do kolejnej case battle. siedemdziesiąt siedem złotych. Wbijmy sobie na przykład do tego jednego neona na Anderze. Miejmy nadzieję, że Biały Louis Vitasen i wujek będą dropili coś ciekawego, ale niestety no wygrywamy to, no ale co to jest za profit, jak to oddaje dziewięć złotych z batla za osiem na cztery osoby. Tutaj Szeliga się pizga na jakieś e, shirt mody, no ale to nas nie obchodzi, bo nie bierzemy w tym udziału. Tutaj widzę, że jest jakiś battle za dwanaście, ale do niego nie dołączy niestety. Okej, okej, okej. Ale do tego zadyszkę jak najbardziej na low case'y mogę spróbować swojego szczęścia. I może low case'y będą oddawały.
Czytałem sobie komentarze pod ostatnimi filmami i widziałem, że nie lubicie tych batli na shared modach, więc będę ich unikał. E, Chociaż dla mnie one są całkiem spoczko, potrafią coś tam ciekawego oddać, no ale jeżeli wy nie lubicie ich oglądać, a ja odcinki tworzę oprócz dla samego siebie, to również dla was, e, to nie będę robił tych batli. Tak postanowiłem, albo będę przynajmniej starał się ich unikać. A my póki co wygrywamy tego case battle'a, no i mamy już proficik, a jeszcze trzy skrzynki zostały. No i już w tym momencie chyba nie mamy profitu. Nie, dobra, jeszcze jest ok. Jeszcze jest ok. Złotówka różnicy, no i ta M cztery na pewno nie niszczy naszej złotówki różnicy i ostatnia skrzynka. Yy, I mamy to, dobra, jest spoczko. Ile my z tego case battle'a mamy? siedemnaście złotych. Powiem wam tak, widzowie, naprawdę napierdala mnie ząb, ale to tak okropnie. Tak po chamsku napierdala jak najgorsza szmata, naprawdę. Jutro idę do chirurga na usuwanie. E, umówiłem się i w ogóle na następny dzień dostałem termin. E, czasami opłaca się, kurde, zrezygnować z darmowej opieki zdrowotnej zwanej N F Z-em e, i zapłacić, bo jestem pewien, że na N F Z to bym musiał trzy tygodnie lecieć na przeciwbólówkach, niszczyć sobie żołądek, a dwa dni już i tak wystarczająco mi go zniszczyły. Tak jak niszczy mnie aktualnie ten case battle i Marek P L czterdzieści osiem. Chociaż może ten Glock Łasica, dobry stan, okej, nie ma źle, ale on dalej trafia. My trafiamy, to on trafia. No to nie wygląda najlepiej. Tego case battle'a raczej przegramy, chociaż cztery złote różnicy i trzy skrzynki pozostałe. Zobaczymy. Dwie skrzyneczki, ja wziąłem sobie łyczka wody. No i to jest spoko, to jest G, ale i tak nie jest wystarczające. I ostatnia potrzebujemy z pięć złotych. No i pięć złotych to to nie jest, więc tego battle'a przegrywamy. No ale w końcu trzeba było przegrać. siedemdziesiąt pięć i tak mamy, cztery dyszki profitu. No i patrzcie, normalnie będę łączył tutaj case battle'a, ale wiem, że macie, yy, te shared mody w dupie, więc nie dołączam. I zrobię coś swojego po prostu. Może zrobimy sobie charakter sticker crafty cztery razy na trzy osoby na trybie under i miejmy nadzieję, że każdemu będą dropiły oczy. cztery procent na oko, no to jest możliwe, to jest możliwe. S B K Kaktus i Zbyszek. W ogóle mam wrażenie, że na tego kaktusa to ciągle ostatnio case battle robię. Że on ciągle jakieś case battle ma. Dobra, Zbyszek musi coś dropnąć. Zbyszek czerwone oko i dla mnie nic i jesteśmy w domu. No dobra, tak też jest spoko. Teraz tylko nic po lewo. Dobrze, nic po lewo jeszcze raz powtarzam. I czerwona u kogokolwiek z nich. Kurwa mać, no. No to jest niesamowite, no to jest niesamowite. No i kaktus, o którym przed chwilą mówiłem, że ciągle na niego ostatnio się pizgam. Dyma mnie. No brak mi słów, brak mi słów. Dobra, wbijmy sobie może do tych neonów za szesnaście ziko. Może te neony coś ciekawego nam oddadzą. I sprawdźmy, dwie skrzyneczki, prawa strona. E, on trafia dwie dyszki, więc mamy już pozamiatane tak naprawdę. Środkowy palec tutaj dla oponenta. No i kuźwa jeszcze trafia Glocka Moda za osiemnaście. No ja pierdzielę.
Dobra, ten on oddał, to zróbmy to sobie jeszcze raz na trzy osoby tym razem. Dwie skrzyneczki, jeżeli to nie odda, to wszystko włożymy chyba w ultra case'y. Tak mi się wydaje, że to będzie najlepszą opcją. Więc zobaczmy. Neony, miejmy nadzieję, że oddadzą po lewo tryb standardowy. No i póki co nie ma najgorzej, jesteśmy w miarę na równo z Guniem, yy, ale dalej możemy to przegrać. Druga skrzynka, no i wydaje mi się, że to mamy, chociaż nie jestem pewien. Dobra, mamy to, dobra, pięćdziesiąt trzy złote z szesnastu. Neony, yy, jak nie widzieliście, to musicie sprawdzać odcinek mój z neonami. Generalnie jedna z moim zdaniem najlepszych skrzynek do dziesięciu złotych. Takich standardowo, bez żadnych tam upgrade'ów, bez żadnych tam yy, jesterów, tylko zwykła, najprostsza skrzynka. Jedna z najlepszych za dyszkę moim zdaniem. No i póki co to pokazuje, że rzeczywiście umie. Ostatnia skrzynka, no i przegrywamy to, prawda? Nie, dobra, mamy to. Myślałem, że ten White Child też będzie jakiś drogi, no ale stówę już zrobiliśmy tak naprawdę na samych neonach. E, więc zróbmy sobie kolejnego case battle, albo dołączmy sobie na przykład do tego za dwadzieścia trzy złote. Jeżeli to odda, to ja bym się pokusił już o jakieś próby pod all-ina, pod zrobienie tej kosy rzeczywiście. Za jakieś cztery dyszki, za jakieś pięć dyszek na przykład jakiegoś case battle'a sobie przycisnąć. No ale zobaczymy, jak odda ten case battle, bo to będzie e, najważniejsze dla nas, najważniejszy sprawdzian, żeby wiedzieć, za ile robić kolejne battle. E, Rust case, tak? Czy to jest... Nie, to jest Rust case, tak, okej. I ostatnia skrzynka, piętnaście złotych różnicy i to nie jest na pewno warte piętnaście złotych. Jest to warte dyszkę, więc tego batla przegrywamy. Zostaje nam osiem dyszek, więc ja bym zrobił dwa all-iny po czterdzieści złotych na trzy osoby. Jeżeli to odda, to już będziemy mieli jakąś podstawę do robienia kolejnych battli. Więc zróbmy sobie A W P i zróbmy sobie na przykład jeszcze do tego Steampunka i do tego dołóżmy Hongbao. I zróbmy to na trzy osoby, tak jak mówiłem. I lecimy z tym. Lecimy, lecimy, lecimy. Trzy osoby, trzy skrzynki i miejmy nadzieję, że potrójny profit. Takie sto dwadzieścia złotych z tego było naprawdę spoko. A W P-ki sprawdźmy. A W P-ki tragedia i to jeszcze Ateri za sześć dych. Dobra, Underdog by tak oddał potężnie. Underdog by tak potężnie tutaj oddał. Ja pierdzielę. Potrzebujemy ośmiu dych i ośmiu dych nie dostajemy. Dobra. Ja pierdzielę. Underdog to naprawdę było złoto tutaj. I teraz dodajemy jedną skrzynkę za osiem złotych. Niech to będzie na przykład... E, nie, na to nas nie stać, na czarny nas nie stać. To dołóżmy sobie na przykład Embera. I zróbmy to w sumie na cztery osoby. Ostatnia szansa na zrobienie profitu. Mieliśmy już stówkę z czterech dych i to był punkt, w którym każdy z was powinien wypłacać. Naprawdę. Bo nie jest łatwo zrobić sobie na przykład profit iks dwa czy iks trzy i każdy powinien już naprawdę z-, ze zdrowym rozsądkiem wypłacać w takiej sytuacji. A my póki co lecimy z tym case battlem, no i tego case battle'a na ten moment wygrywamy, chociaż ostatnia skrzynka, no i chyba to mamy. Tak, mamy to, dobra, spoko, dziewięćdziesiąt trzy, wracamy znowu, więc ja dołożyłbym jeszcze jedną A W P, bo te A W P ostatnio oddają i zrobiłbym to na Underze. Może Under teraz będzie jakiś zaczarowany. Pierwsza i ostatnia skrzynka tak naprawdę najważniejsze. Yy, tutaj druga oczywiście też pod jakąś M cztery, rycerz, no ale zobaczymy, jak to odda. Pierwsza skrzynka, sprawdźmy. No i okej, chyba nie, nie wygrywa. Tak, wygrywamy, ja pierdzielę, ale oddały te A W P. Patrzymy dalej, patrzymy dalej. Dwie skrzynki. Ostatnia A W P będzie najważniejsza. Ember, tutaj minimalny dropik dla mnie. I ostatnia skrzynka, nic po lewo, nic po lewo, nic po lewo. Kurwa mać, A W P Duality. Ja pierdolę, o trzy złote i byśmy mieli z tego dwieście sześćdziesiąt. Ja pierdolę. Dobra, wywalmy tego steampunka i dołóżmy jakąś skrzynkę po prostu inną, może do tego toolboxa, znowu, znowu na cztery osoby, znowu na trybie underdog. Ja pierdzielę, dwieście pięćdziesiąt byśmy mieli z takiego potężnego case battle'a. Te A W P są jakieś zaczarowane ostatnio na C S G O Skinsie. Yy, już era charmów przeminęła i teraz A W P chyba wchodzą na rynek. Z tego co widzę przynajmniej teraz Luka niech dropnie coś i bot Alex i będziemy w domu. I bot Alex dropi, tylko Luka jeszcze niech coś dropnie z A C Pajace i sprawdźmy, kuźwa mać. No i znowu patrzcie, jak te A W P oddają. dwieście dwadzieścia trzy złote. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Mamy jeszcze dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt siedem tokenów i co my z tego dostaniemy? dwa czternaście to już nie próbuję. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Elo.